Dobry wieczór. O tej właśnie porze dnia nagrywam ten odcinek. Patrzę na resztki pomarańczowego nieba na zachodzie. Tutaj gdzieś w oddali słychać ryby, które wyskakują z wody. Siedzę sobie pewnie jakiś metr od Biebrzy. Jestem we wsi Wroceń na polu namiotowym, na które wracam bardzo często. Bardzo lubię to miejsce, lubię spokój, jaki tutaj panuje, zwłaszcza wieczorem, jak nie ma już kajakarzy, nie ma ludzi, którzy płyną tratwami. Robi się tutaj tak całkowicie spokojnie, cicho. Na polu namiotowym, na którym się zatrzymałem, poza mną stoi tylko jeden kamper. Nie ma dzisiaj miłośników biwakowania, pewnie dlatego, że to noc z niedzieli na poniedziałek i pewnie po weekendzie sporo osób już musiało wracać do pracy, a nie wiem, czy jeszcze urlopy pod namiotem nad Biebrzą są dalej takie popularne jak kiedyś. No, może mam trochę szczęścia, że jest tutaj tak w środku, jakby nie było wakacji, całkiem spokojnie, bo jest to bardzo popularne miejsce na spływach kajakowych. Tutaj zatrzymują się całe grupy, które tutaj korzystają z tego pola i tej infrastruktury. To jest taka agroturystyka bardzo fajna. Dolina Biebrzy, polecam we Wroceniu. Ja tutaj wracam i za każdym razem jestem bardzo zadowolony, bo to miejsce ma w sobie coś niezwykłego. Pozwala się zbliżyć do rzeki. Stoję tak naprawdę na brzegu takiego pewnie rozlewiska, starorzecza, bo to koryto tutaj, ono zdaje się zupełnie być nieruchome. Ta woda tutaj gdzieś się meandruje między tymi zaroślami, tatarakami, trzcinami, także tutaj nie widzę teraz tak naprawdę wartko płynącej rzeki. Widzę stojące w miejscu wysokie trzcinowiska niedostępne. To jest królestwo łosia i to właśnie tak mnie tutaj fascynuje, że jestem w takim miejscu, w którym jak patrzę sobie teraz właśnie na zachód, to mam świadomość, że tam rozciągają się kilometry, hektary dziczy. To jest chyba jeden z takich najbardziej dzikich, niedostępnych fragmentów Biebrzańskiego Parku Narodowego, bo jak patrzę sobie teraz właśnie za rzekę, to gdzieś tam daleko jest rezerwat Czerwone Bagno, czyli to miejsce, gdzie zostały po II wojnie światowej ostatnie łosie i to dzięki temu, że tam udało im się przetrwać w naturalnym środowisku, to tak naprawdę mamy dzisiaj nad Biebrzą i tutaj w tych okolicach, mamy też w Polsce całkiem sporo tych łosi. Także bardzo lubię to takie poczucie, że tutaj jestem na takim krańcu cywilizacji, a tam gdzieś tak naprawdę na wyciągnięcie ręki kawałek dalej mogę na to patrzeć. Jest taki świat zupełnie niedostępny, dziki, pewnie też nie do przebycia, bo to są pewnie kilometry bagien. I chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć trochę o tym środkowym basenie Biebrzy, bo wydaje mi się, że on jest trochę taki zapomniany, pomijany, a jest bardzo ciekawy. Bardzo lubię tutaj przyjeżdżać. To tak naprawdę właśnie tutaj pierwszy raz miałem taki prawdziwy kontakt z Biebrzą, z Biebrzańskim Parkiem Narodowym. To właśnie tutaj rodziła się jakaś taka moja miłość do tego zakątka Polski, bo tutaj w 1990 roku wędrowałem, zupełnie nie mając świadomości wtedy, gdzie jestem. Byłem młodym chłopakiem, który pojechał razem z kolegami ze szkoły podstawowej na obóz wędrowny po Podlasiu. Wędrowaliśmy tutaj wtedy przez prawie 3 tygodnie, 300 kilometrów przygody, 300 kilometrów w nogach. I właśnie między innymi szliśmy sobie tutaj przez te wsie. Ja oczywiście kompletnie tego nie pamiętam, mam tylko jakieś takie przebłyski w pamięci z tego miejsca, bo wiem, że tutaj byłem. Widzę plan, który był planem rajdu, zachował się ze mną mimo wielu przeprowadzek i wielu jakichś zawirowań w życiu, to mam taki notes z dzieciństwa, w którym notowałem różne rzeczy i między innymi przepisałem ręcznie cały plan tego rajdu i po latach tutaj wróciłem i myślę, że ten zachwyt mój trwa niezmiennie już od tych ponad 20 lat. Co tutaj można zobaczyć? Dlaczego ja się tak tym miejscem zachwycam? Może zacznę trochę tak od góry, że tak powiem, czyli tak naprawdę ten środkowy odcinek Biebrzy, o którym mówię, o którym myślę, rozciąga się między Sztabinem a Osowcem. Poniżej jest basen dolny, który jest, myślę, że najbardziej takim uczęszczanym miejscem, chociaż Biebrze jest tam i łatwo, i trudno zobaczyć, bo od tej strony tutaj bardziej cywilizowanej, czyli gdzieś od powiedzmy Brzostowa, Burzyna, no to ta rzeka zupełnie wygląda inaczej niż chociażby tutaj, gdzie jestem w tym miejscu.
bo też sąsiaduje właśnie z cywilizacją, ale tam po drugiej stronie biegnie carska droga, którą przejeżdżają setki, pewnie tysiące turystów każdego dnia, teraz w sezonie letnim. Ale mam wrażenie, że tam jest jakoś inaczej, a tutaj ta dolina tej rzeki jest bardzo szeroka, ona zupełnie ma inny charakter. Tutaj jest tak nieturystycznie, tak mógłbym powiedzieć. Tutaj może w tym miejscu, w którym jestem teraz, czyli już Wroceń, Dolistowo, Goniądz, no to rzeczywiście coś tutaj wyrosło. Ta infrastruktura pod kątem kajakarzy czy spływów tratwami, ona jest na pewno bardziej rozwinięta, ale dalej jest tutaj bardzo spokojnie. Ja dzisiaj zapuściłem się do takiej malutkiej wsi Jagłowo. Muszę przyznać, że to było jedno z takich miejsc nad Biebrzą, do którego od dawna chciałem pojechać. <laughs> Byłem w tym Jagłowie kilka razy, ale tak naprawdę tylko tam zawracałem, bo droga się tam kończy i zobaczyłem na mapie, że prowadzi stamtąd z Jagłowa do Sztabina. W kierunku Sztabina można przejść niebieskim szlakiem. No i wymyśliłem sobie, żeby to przejść. Plan był ambitny, ale <laughs> no skończyło się na tym, że jak wyszedłem do końca zabudowań i zobaczyłem, że ten szlak jest prawie cały zarośnięty, to sobie po prostu odpuściłem, bo to jest no, dobrych 15 kilometrów, pewnie jak nie więcej, przeprawy, a znam tutejsze przeprawy przez dzikie mokradła i miejsca takie nieuczęszczane i po prostu no też już nie miałem na to czasu, bo przyjechałem tutaj dzisiaj dosyć późno. Była, myślę, już godzina 17. Nad głową gdzieś wisiało mi widmo tego, że zapowiadane były na dzisiaj burze, więc stwierdziłem, że pokręcę się chwilę po tym Jagłowie i zostawię sobie to na jakiś inny czas, że będzie jeszcze po co wracać. Jakoś nie czułem tego, <laughs> żeby przy tym upale, jaki teraz tutaj panuje, te dobre 30 stopni i stojące w miejscu powietrze, ta duchota i przedzieranie się przez jakieś chaszcze, to myślę, że to nie byłby dobry pomysł. I no też wtedy widziałem, że z zachodu nadciągają jakieś ciemne chmury, a te burze tutaj potrafią być naprawdę gwałtowne, także trochę wystraszyłem się, szczerze mówiąc, i zbierając te wszystkie argumenty, no po prostu sobie to dzisiaj odpuściłem. No co nie przeszkodziło mi, żeby chwilę pokręcić się po tym Jagłowie. To stara wieś, której historia sięga XVII-XVIII wieku. Do dzisiaj przetrwało tam sporo takiej drewnianej zabudowy wiejskiej z przełomu XIX-XX wieku. Także Jest tam fajny klimat, bo to jest takie miejsce totalnie na uboczu. Tam, tak jak powiedziałem, jest ślepa droga, czyli zapuszczają się tam tylko ci, którzy chcą tam być, chcą to zobaczyć. Jest tam most na Biebrzy. Kiedyś właśnie trafiłem tam, jadąc wzdłuż rzeki, kiedy wziąłem sobie za punkt honoru, żeby zobaczyć wszystkie mosty na Biebrzy. Jeździłem wtedy od mostu do mostu, no i tak właśnie też wylądowałem między innymi w Jagłowie. Później jak z biegiem rzeki przesuwam się w dół, no to trafiam na taką miejscowość jak Dębowo. Tam jest pierwsza śluza na kanale Augustowskim od strony Biebrzy, prawie 2 metry różnicy poziomów. Także bardzo ciekawa konstrukcja, bardzo stara, także warto się tam zatrzymać i zobaczyć ten zabytek hydrotechniczny. Ale dalej jest taka moja chyba najbardziej ukochana miejscowość, Jasionowo-Dębowskie. To tam właśnie w 2009 roku sfotografowałem jeden z ostatnich przepędów krów w tym miejscu. Tutaj jest o tyle ciekawie, że koryto tej rzeki akurat w tamtym miejscu ono jest głębokie, ale wąskie. I no, te krowy rzeczywiście tam płynęły. Trafiłem tam zupełnie przypadkiem, zobaczyłem stojące krowy za rzeką, zobaczyłem pechówkę, łódkę taką przypiętą do brzegu, no i dodałem sobie 2 plus 2. Poszedłem do pobliskiego gospodarstwa, zapytałem o to, czy te krowy będą wracać. No i okazało się, że tak, że pan Sławomir, jeśli pamięć mnie nie myli, będzie je przepędzał przez rzekę około 17. No więc ja, znając już trochę tutejsze realia, pojawiłem się o 15, a pan Sławomir przyszedł o 16, więc tak umówiliśmy się na 17, żeby to zobaczyć, no ale odbyło się to oczywiście w innej porze niż planowane, bo tutaj umawianie się z ludźmi to jest w ogóle taka ciekawa sprawa, że już wiele razy mi się zdarzyło, że pytałem kogoś, o której będzie pan te konie spędzał. No, o 19. No i nagle się okazuje, że dla niego to jest takie pojęcie względne, ta 19. No jak on poczuje, że będzie je spędzał, to <laughs> idzie je spędzać. To jest wieczór, ale nigdy jakaś dokładna godzina. Także warto, jeśli coś takiego znajdziecie, no być dużo wcześniej, jak wam na tym zależy, bo inaczej można to przegapić. Także trafiłem tam wtedy na ten przepęd i co ciekawe, nie miałbym pewnie kontaktu z tym panem Sławomirem, ale w sieci znalazła mnie jego córka, którą też gdzieś tam później sfotografowałem, jak jechała na rowerze z bratem i pędziła te krowy drogą do gospodarstwa. I po latach ona gdzieś zobaczyła te zdjęcia w internecie, odezwała się do mnie i tak udało nam się złapać jakiś kontakt i no i Fajna historia, bo dzwoniłem do tego pana jakiś czas temu, jak wydawałem książkę Jak poznać Podlasie, zapytać go o to, czy mogę to zdjęcie w tej książce opublikować. Oczywiście się uśmiechnął, śmiał się, że to takim tu miastowego tak interesuje, ale się zgodził, także jest to zdjęcie w tej książce. Później tam wróciłem w następnym roku do Jasionowa i też udało mi się sfotografować pływające krowy, ale już w innym miejscu, od innego gospodarza. I z tego, co mi wiadomo, to był już ostatni moment, żeby to tam sfotografować. Także to Jasionowo zostało w takiej mojej pamięci jako jedno z tych ostatnich miejsc tutaj w tym środkowym basenie, gdzie te przepędy były przez lata regularne, ale no skończyło się niestety. W Jasionowie miałem też swój taki ulubiony podlaski krzyż, który stał gdzieś tam tak na uboczu w polach. Także bardzo często do niego zaglądałem. Nie wiem, jakiś trudny do wytłumaczenia sentyment miałem do tego miejsca. Ten krzyż stał tak w takim bardzo nieoczywistym miejscu, na uboczu, nie przy takiej głównej drodze, tylko przy takiej drodze polnej, która w sumie nawet w środku lata była mocno zarośnięta, także nie wyglądała na jakąś bardzo uczęszczaną. Może kiedyś była bardzo uczęszczana. I ten krzyż tak chylił się przez lata ku upadkowi, aż przyjechałem tam w 2020 roku i zobaczyłem, że już go nie ma. Inny krzyż postawiono w centrum, o ile można powiedzieć, że w centrum, tam jest parę domów w tej wsi, no ale przy tej głównej drodze ustawiono nowy krzyż, pojawiły się ławki, kostka brukowa. Ten krzyż jest teraz taki mocny, potężny, taka konstrukcja współczesna. No ale ja dalej w pamięci mam to moje miejsce tam wśród pól, wśród tych ziół. Jak tam szedłem wiosną zawsze, to tak fajnie ziemia pod nogami chlupała, bo tam zawsze było tak mokro, dużo wody, bo to tak naprawdę w sąsiedztwie tych bagien biebrzańskich tutaj wszędzie jest bardzo dużo tej wody. Jak ruszy się z Jasionowa Dębowskiego w stronę Dolistowa, to do pokonania jest kilka kilometrów szutrowej drogi. No, jestem też zbudowany, bo jej stan w tym roku jest naprawdę, no powiedziałbym, bardzo dobry. Praktycznie nie było takich głębokich dziur, w których zbierała się czasami woda. Także jechało się tam prawie komfortowo, gdyby nie to, że robi się taka tak zwana tarka po której się jedzie i wszystko w samochodzie się telepie, to naprawdę nie było dziur, nie było takich jakichś miejsc, gdzie trzeba było się zatrzymywać i zastanawiać, którędy to przejechać, czy jak to objechać. Także na to, jak ta droga potrafi wyglądać, to w tym roku naprawdę chyba ją drogowcy jakoś mocno poprawili. No i zanim dojedzie się do Listowa, trzeba przejechać przez drewniany most. Bardzo go lubię, lubię się tam zatrzymać już gdzieś na początku wsi i przejść do niego, bo tam na samym moście oczywiście nie ma gdzie stanąć, on jest wąski i fajny widok jest stamtąd. Taka wielka, płaska przestrzeń dookoła, która się ciągnie właśnie w stronę Jasionowa. Ta rzeka meandruje tam przez to takie równe pustkowie niedostępne. To wiosną to wszystko jest pod wodą. Czasami tylko ta droga wystaje, a i czasami ją zalewa i nic tam nie widać. Poza jednym wielkim jeziorem, które się rozciąga na przestrzeni wielu, wielu kilometrów. No i Dolistowo stare, trochę starych gospodarstw, taka jeszcze typowo chyba rolnicza wieś, można tak powiedzieć. W środku tygodnia przemykają tam często jakieś traktory, ciągniki. Widać, że rolniczo te tereny mają się jeszcze całkiem nieźle. No i później trzeba się od rzeki oddalić. Nie ma drogi takiej, którą samochodem można przejechać, więc wyjeżdża się do takiego głównego traktu, który prowadzi z Suchowoli do Goniądza i jedzie się wśród takich rozległych pól. Ta droga biegnie tak, omijając zabudowania. Te zabudowania są od niej odsunięte, także tutaj do Wrocenia też trzeba 2 kilometry od niej odbić i dociera się tutaj też parę domów położonych na skarpie. No może parę to przesadziłem, może kilkanaście tych domów tutaj jest. To jest taka już większa miejscowość. No i ten spokój. Teraz tutaj siedzę, robi się coraz chłodniej. Taka rześkość się pojawia w powietrzu. Zaczęło też delikatnie wiać. Gdzieś tutaj w pobliżu słyszę, że ktoś się kąpie. Ktoś tutaj przed chwilą siedział i patrzył na rzekę, patrzył na ten piękny widok, którym ja się tutaj delektuję, bo no tutaj w tym środkowym basenie Biebrzy jest taka magia, taki spokój, jakiego ze świecą szukać w innych miejscach.
Co dalej? No dalej z takich miejsc, w których warto się zatrzymać, warto tam zajrzeć. To jest taka malutka też miejscowość, Dawidowizna, niedaleko Goniądza. Tam parę lat temu trafiłem na takie fajne zbiorowisko pychówek i tak szczerze mówiąc, po cichu trochę liczę, że jutro tam wrócę o wschodzie słońca albo tuż po wschodzie, jak będą jakieś poranne mgły i sfotografuję jeszcze trochę tych łódek, bo jest szansa, że tam będą. No jak nie, to pojadę do Goniądza. To jest <laughs> fajne miasteczko. To już jest taka większa miejscowość i <laughs> lubię rynek w Goniądzu, dlatego że tam jest taki boski miszmasz architektoniczny, że trochę rozum głupieje, jak na to się patrzy. Tam się tyle dzieje, tam praktycznie nie ma dwóch takich samych domów. Teraz jakiś czas temu przecięto taki skwerek, taki park, który jest w centralnej części rynku, bardzo dużego, rozległego. No coś tam wybetonowano, pojawił się jakiś pomnik, który chyba wcześniej stał też w cieniu tych drzew. No teraz to wygląda już trochę inaczej. Ale nawet to nie zburzyło tego klimatu, który jest, tego takiego pewnego absurdu. No, trudno się o tym mówi, bo trzeba zobaczyć. No to jest miejsce, gdzie <laughs> na środku drogi stoi studnia, którą samochody objeżdżają. To jest tego typu klimat i lubię tam pojawić się wcześnie rano, jak w sklepie są jeszcze tylko miejscowi, przyjeżdżają po jakieś bułki, jadą do pracy. Są te ich takie rozmowy, spojrzenia, uściski dłoni, takie wymiany krótkiej informacji. Bardzo, bardzo fajny klimat, naprawdę. Jutro też tam pojadę specjalnie po to, żeby posłuchać tego i zobaczyć ten świat taki nieudawany, taki nie telewizyjny, nie internetowy, tylko takie codzienne życie ludzi tutaj w tych stronach. No i ostatnie miejsce tutaj, o którym chcę powiedzieć, to Osowiec Twierdza. Bardzo ciekawa fortyfikacja. Na ten moment praktycznie niedostępna. Przez wiele lat można było zwiedzać. Była pewna część udostępniona. Teraz jest to teren wojskowy i nie ma już możliwości wejścia na teren fortu, jeśli mnie pamięć nie myli, pierwszego, gdzie było zwiedzanie. Tam jest jednostka wojskowa chyba w forcie trzecim. Więc tak naprawdę teraz zobaczyć można tylko pozostałości fortu Zarzecznego i pozostałości, jeśli mnie pamięć nie myli, fortu czwartego, do którego wiedzie taka dosyć Długa i chociaż malownicza ścieżka od Carskiej Drogi. Jak wyjedzie się nią w stronę Strękowej Góry, wyjedzie się z nią w stronę Dobarza, to po prawej stronie są tablice informacyjne, po lewej stronie jest parking i stamtąd tak mniej więcej w 40 minut można dojść do wysadzonych pozostałości Fortu IV. No to trochę wygląda tak jak takie azteckie ruiny rozrzucone po lesie. Takie ciekawe miejsce. Myślę, że zaskakujące, bo zwłaszcza jeśli jedzie się z drugiej strony, czyli pokonuje się carską drogę od strony Strękowej Góry, czyli pokonuje się te prawie 30 kilometrów dzikiego lasu, gdzie tylko jest parę zabudowań po drodze, najwięcej na polanie w Dobarzu, a tak to wszędzie las, las, natura, łosie, dzicz, jakieś kilka skrętów do jakichś malutkich osad gdzieś w środku lasu i no jak tak człowiek nasyci się tym wszystkim i później wejdzie, dotknie tej natury i nagle gdzieś tam taka wyrwa, no bo ruiny, rozrzucone betonowe bloki tak bezładnie, tak chaotycznie, no wysadzano to zupełnie oczywiście bez żadnego planu, no po prostu to miało być zniszczone i jest zniszczone. No przez to takie omszałe, ukryte, pochłaniane przez ziemię. Wygląda bardzo, bardzo ciekawie. Także gdyby ktoś chciał gdzieś zobaczyć pozostałości tej twierdzy, no to tam można też przejść albo przejechać samochodem na drugą stronę Biebrzy i tam są pozostałości też wysadzonych bunkrów, ale z tego co czytałem, to no nie wolno do nich wchodzić. Można je zobaczyć tylko z zewnątrz. To jest teren gminny i no gmina nie pozwala tam na jakąś turystykę, że tak powiem, taką nawet niezorganizowaną, co żeby sobie po prostu wejść, zobaczyć. No jest to niebezpieczne, no bo są to stare obiekty, które zostały wysadzone, są tam liczne spękania. Skąd o tym wiem? No bo <laughs> zajrzałem tam, nie wiedząc o tym, że do tych obiektów nie wolno wchodzić, bo oczywiście jest tam pełno ścieżek i wejście do nich to nie jest jakaś wiedza tajemna, to nie jest w żaden sposób ukryte, one stoją przy głównej drodze, więc trudno ich nie zobaczyć i trudno też nie zobaczyć tych ścieżek. Myślę, że ten zakaz wynika głównie z tego, że gmina broni się przed tym, gdyby ktoś sobie tam zrobił jakąś krzywdę, no to oni są kryci, no bo wydali zakaz wejścia. Inne pytanie to, czy warto tam w ogóle wchodzić do środka. Ja uważam, że nie. <laughs> Nie ma tam nic ciekawego. Myślę, że dużo ciekawiej wygląda to z zewnątrz niż w środku, także można się tam przespacerować i zobaczyć Pozostałości tej twierdzy, jednej z niewielu niezdobytych w czasie walk. No, chroniła ją natura. Bagna Biebrzańskie bardzo trudno dostępne miejsce, ale też bardzo ważne strategicznie. Także myślę, że warto tam się na chwilę zatrzymać. Także tak wygląda z tej strony ten basen środkowy. On jest taki dostępny dla zmotoryzowanych, dla rowerzystów, dla kajakarzy. Chociaż myślę, że właśnie chyba zmotoryzowani mają tutaj największe pole do popisu, żeby zobaczyć te wszystkie miejsca, że one z tej perspektywy właśnie takiego turysty szwendającego się po tych wioskach, to robi największe wrażenie. Ja jutro wybieram się na drugą stronę rzeki. Pojadę do osady Grzędy. Tam jest budynek Biebrzańskiego Parku Narodowego, ośrodek dla zwierząt. Nie jest dostępny do zwiedzania, ale tam się znajduje w takich dzikich ostępach i stamtąd wyruszę rowerem do Nowego Świata. <laughs> Tak się nazywa to miejsce, gdzie później będę musiał zostawić rower i resztę trasy przejść pieszo. Ależ tutaj ryby właśnie teraz wyskakują z wody. Mam nadzieję, że się to nagrało, bo piękne tło do tej opowieści o środkowym basenie Biebrzy. Także no zobaczymy. Jutro chętnie Wam też opowiem o tym, co widziałem, o tym, co tam jest ciekawego do zobaczenia, bo jest to taki bardzo dziki i interesujący fragment tutaj w Biebrzańskim Parku Narodowym, który myślę, że jest taką perełką. W kolejnym odcinku bardzo chętnie Wam opowiem o tym, co widziałem na Czerwonym Bagnie, jak wyglądają wydmy w Biebrzańskim Parku Narodowym i co tam ciekawego w Dzikim Królestwie Łosia. Także zapraszam Was na kolejny odcinek, a ja teraz kładę się spać i czekam na burzę, która ma tutaj mnie nawiedzić w środku nocy. Zabezpieczyłem namiot, jestem gotowy. Zobaczymy, czy obudzi mnie deszcz, czy obudzi mnie taki rześki, mglisty poranek. Mam nadzieję, że tak i będę mógł Wam o tym wszystkim opowiedzieć. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.